Czym się różni zatrzymanie od postoju? Ja osobiście się na tym bardzo często mylę.
No, z tym czasem, z tym czasem dobrze coś kombinujesz, tylko nie pięć minut, a trochę mniej.
A podchwytliwe ci, co są na środkowym pasie, gdy są trzy?
Niech uciekają tam, gdzie pieprz rośnie.
Siemano, tu ekipa prawko kropka p l. Na wstępie szybkie info. Do naszych profili na TikToku i YouTubie dodaliśmy właśnie nową opcję płatnej subskrypcji. W ramach wsparcia naszego kanału dostaniecie dostęp do oficjalnej bazy pytań wraz z odpowiedziami w formie krótkich rolek, czyli będziecie mogli uczyć się do egzaminu, nie wychodząc z TikToka lub YouTube'a. To tyle. Przechodzimy do filmu.
To bym cię zapytał o prędkości. Jak się czujesz w prędkościach?
Staram się przestrzegać, ale pomagają mi w tym znaki i nawigacja.
Dobra.
Czy wiesz, jaka jest dopuszczalna maksymalna prędkość na autostradzie?
Maksymalna?
Maksymalna.
sto czterdzieści.
sto czterdzieści, bardzo dobrze.
Ja bym powiedziała, że sto czterdzieści.
sto czterdzieści w Polsce.
sto dwadzieścia.
Blisko, ale trochę więcej.
Na autostradzie sto czterdzieści na godzinę z tego co.
Bardzo dobrze, no to może teraz na drodze ekspresowej.
To sto dwadzieścia z tego co kojarzę.
Ekspresowej sto sześćdziesiąt.
No mniej niż na autostradzie.
A, bo to jest taka wolniejsza droga.
Wolniejsza.
No dobra, no to zmienia postać rzeczy. To nie wiem.
Mm, troszeczkę więcej. Minimalnie mniej niż na autostradzie.
A na ekspresówce?
sto dwadzieścia.
sto dziesięć.
Trochę więcej.
No to sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia, no spoczko.
sto dziesięć.
W górę, w górę.
Też sto dwadzieścia. sto dwadzieścia.
A w terenie zabudowanym?
pięćdziesiąt.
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 pięćdziesiąt, bardzo dobrze.
pięćdziesiąt.
Bardzo dobrze, no. Widać, widać, że przepisowo jeździsz. Albo patrzysz na znaki.
Dużo jeżdżę. Dużo jeżdżę, dużo jeżdżę.
E, a czy wiesz, co to jest korytarz życia? Może słyszałeś?
Korytarz życia, no tak, żeby udostępnić na przykład karetce przejazd.
Tak, jak jedzie na przykład karetka i trzeba zrobić miejsce i trzeba zjeżdżać na bok.
Czy wiesz może, co to jest korytarz życia? Może słyszałaś kiedyś?
Tak, że jak jedzie karetka i są auta na drodze, no to wszystkie auta zjeżdżają albo na bok, albo gdzieś, gdzie można zjechać, żeby karetka przejechała.
Okej, a wiesz może, jak ludzie zjeżdżają? Na którą stronę, który pas?
No to jak jestem, jak na przykład są dwa pasy, jestem na prawym pasie, to zjeżdżam na prawą stronę, jak jestem na lewym pasie, to na lewą.
No okej, bardzo dobrze. A środkowy pas gdzie powinien zjechać? Jeżeli są trzy?
Tam, gdzie wolne.
Tam, gdzie wolne, przyjmuje się, że na prawy.
Okej, dobra.
Korytarz życia.
Tak.
Co to jest korytarz życia?
Korytarz życia polega na tym, że jeżeli jest wypadek, to y, kierowcy automatycznie zjeżdżają na pobocze lewe lub prawe, tak żeby karetka mogła swobodnie przejechać.
A jak nie ma wypadku i policjanci spieszą się do K F C i lecą na sygnale, to też korytarz życia?
To, to Nie wiem, czy się nazywa korytarz życia, ale jest pojazd uprzywilejowany i trzeba zjechać.
<laughs>
Po prostu, zatrzymać się i, i umożliwić przejazd.
No właśnie. No ale tak, tak. To jest stworzenie jakby wydzielonego pasa ruchu do przejechania dla na przykład karetki.
Tak.
Dobra, a czy wiesz może, który pas na, który, na którą stronę powinien zjechać?
No ci, którzy są na prawym pasie, powinni zjechać na prawo, a ci na lewym na lewy.
A podchwytli...
Żeby udostępnić przejazd.
A podchwytliwe ci, co są na środkowym pasie, gdy są trzy?
Niech uciekają tam, gdzie pieprz rośnie. Przed karetką, bo ich rozjedzie.
<laughs> Przyjmuję się, że na prawy.
Na prawy.
Przyjmuję się, że na prawy.
Czym różni się zatrzymanie od postoju?
Zatrzymanie od postoju.
Mhm.
Może chodzi o wyłączenie silnika?
Zatrzymanie jest wtedy, kiedy y, nie gaszę silnika i jestem w tym samochodzie. Nie, przepraszam, albo na odwrót. Wiem, że jedno jest takie, że parkuję i wysiadam, a drugie jest takie, że tylko stoję, na przykład na kogoś czekam.
Mhm. Okej.
To i to y, albo w zatrzymaniu, albo w postoju y, jest... Jedno zawiera drugie, o tak.
Okej.
E, Zatrzymanie się e, to jest e, fizyczne zatrzymanie auta na krótki moment, a postój to trzeba wyłą- chyba albo powyżej pięciu minut, albo wyłącza się silnik wtedy.
Chodzi o czas, tak podpowiem tobie.
Czyli do pięciu, do pięciu minut, tak?
Troszkę mniej.
Trzech, dwóch? <laughs> Nie, nie wiem.
O, je, jeszcze mniej, jeszcze mniej.
Do minuty?
Do minuty.
Do minuty, okej.
No i do minuty to będzie co?
To będzie zatrzymaniem?
Tak. A powyżej minuty?
Postój.
No, z tym czasem, z tym czasem dobrze coś kombinujesz, tylko nie pięć minut, a trochę mniej.
E, Dwie, trzy
Jeszcze mniej.
Minuta.
minuty.
A podpowiem ci, że chodzi bardziej o czas.
O czas, okej, dobra.
O czas, tak.
Czyli co, dłużej niż ile? Minuta? Pięć minut?
No, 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 no. Cofnij, cofnij się.
Cofnij, czyli minuta.
<laughs> Minuta. No to do minuty byśmy mieli co?
Minuta. Do minuty byśmy mieli zatrzymanie, a postój powyżej.
Mhm. No i bardzo dobrze.
No widzisz, że można się nauczyć?
Przeszliśmy razem. <laughs>
Tyle można się nauczyć od ciebie.
Ile wynosi dopuszczalna ilość stężenia alkoholu we krwi? Tak, żebyś mogła dalej jakby prowadzić teoretycznie bez, bez konsekwencji.
zero dwa.
zero zero dziesięć albo zero zero dwadzieścia.
Nie wiem, <laughs> ale prawdopodobnie jest to zero przecinek dwa promila.
No muszę ci powiedzieć, że mnie okłamałeś, bo jednak wiesz.
<laughs> A, dobra, <laughs> wolałem asekuracyjnie.
Dobra.
A nie wiem dlatego, że ja sobie nie pozwalam nawet na wypicie jakiegokolwiek alkoholu, jeżeli jadę. Nie? Jakby dlatego nie, nie biorę tej granicy w ogóle.
Okej.
zero dwa.
Bardzo dobrze. To może szczególna ostrożność versus zwykła ostrożność.
O proszę, tego pojęcia nie pamiętam z moich czasów.
Jeździsz ostrożnie czy, czy nieostrożnie?
Ostrożnie, no zwykła to jest taka moim zdaniem, że zachowuję odległość między autami, że mam ograniczone zaufanie do kierowców i do wybiegających pieszych, a szczególna ostrożność? Hmm, może wtedy, kiedy jest jakiś znak dotyczący tego, że uwaga, mogą wybiec sarny na przykład na drodze ekspresowej.
No to ostrożność trzeba na przykład zachować podczas jazdy, a szczególną ostrożność jak na przykład wjeżdża się na jakieś skrzyżowanie.
Coś takiego.
Okej, a znasz jeszcze jakieś inne przykłady, gdzie szczególną ostrożność zachowujemy?
Jak ktoś przechodzi przez pasy.
Przejazd kolejowy.
No, tramwajowy, coś takiego.
A czy są jakieś sytuacje, które pamiętasz, gdzie trzeba tą szczególną ostrożność zachować?
No wiadomo, na pasach na przykład. Jak jest duży ruch na mieście, to na pewno.
No, nie do końca.
Mm, to nie wymyślę nic więcej.
Przy dojeździe do i na?
A, na skrzyżowaniu.
Na skrzyżowaniu. No dobrze.
Logiczne, logiczne.
A na przykład jak jest brzydka pogoda, pada deszcz, okej, a jak na przykład jedziesz koło przedszkola, biega mnóstwo dzieci, grają w piłę.
Okej, no to szczególna, szczególna ostrożność. Szczególna ostrożność, czyli też sytuacyjnie.
No właśnie.
Pozdrawiam wszystkich, pa!